Cześć, chciałbym wam pokazać wiewióreczkę. Się bardzo dziwnie zachowuje. Siano żeśmy rzucili jej do klatki. Co ona robi? Ojej, ja nie mogę jej uchwycić. Takie to szybkie. Ale proszę bardzo. Cały pyszczek siana. Jak królik, który sobie układa gniazdo. O, ile napakował. Śmieszny, ale naładował. Zobaczymy jest dwie. O! Do budki sobie wskoczył z tym wszystkim. Już wybiegł. Co po następną dostawę. Widzę, układa w budce. To akurat był samczyk, co jest takie zastanawiające. I nie wiem teraz, czy on sobie ściele gniazdko, znaczy sobie, samiczce, czy po prostu wnosi i sobie przygotować legowisko, chociaż widzę, że on to wnosi do budki właśnie samiczki, bo to samiczka wcześniej sobie zajęła tą budkę. No widzę. O Jezu, na łeb mi wskoczyło. Winogronko sobie wziął, proszę bardzo, jak zajada. Zostały dzisiaj i winogronka, i mandarynkę, jabłuszko, orzeszki, no i dwa plasterki banana. Banana wczoraj jadły, więc dzisiaj żeśmy powtórzyli. Na razie leżą banany. Jajka musiałem zabrać. No te przepiórcze jajka to nie wypał. Chyba że któregoś dnia spróbuję im ugotować. I zobaczymy. Rozetnę wtedy na pół i zobaczymy, czy zechce zjeść. Jezu, tu mi tutaj samiczka szaleje. W drugiej wolierce. O. Taka szalona. O jest, jak ona biega. No uciekaj do siebie, uciekaj do siebie. Tak, uciekaj. Uciekaj, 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 uciekaj. No czmychaj, czmychaj ty. Wiewióreczko.
Chciałem wam się pokazać właśnie, jak nosił sianko. Dobrze udało mi się to uchwycić. Także proszę o jakieś pytania, ewentualnie odpowiedzi. Do czego ma służyć to sianko. Nie chcę tu się podniecać, że może to będą jakieś lęgi, że coś się może będzie działo, że może idzie wiosna, więc zaczynają wiewióreczki myśleć o macierzyństwie. Byłbym bardzo zadowolony. A właśnie, ta to jest szalona.